Cześć! Zapraszam dzisiaj na prostą sałatkę z tuńczykiem i ryżem, która idealnie sprawdzi się na imprezowym stole, ale także jest idealna na śniadanie lub kolację. Zaczynam od ugotowania jajek i ryżu. Do miski przekładam kukurydzę, tuńczyka, z którego prędzej odlałam olej, garść pietruszki oraz następnie kroję paprykę w kostkę. Wszystko dodaję do miski. Cebulę kroję w kosteczkę. Następnie kroję ogórki konserwowe w kostkę. Następnie do przygotowanych i pokrojonych składników dodam ostygnięty ryż i jajko. Ugotowane jajka kroję w kostkę.
Dodaję do całości. Ryż również przesypuję do miski. Wszystko doprawiam solą i pieprzem. Na sam koniec dodaję majonez. Wszystko razem mieszamy. Sałatkę z tuńczykiem podaję dobrze schłodzoną. Życzę smacznego.